Jeszcze jedna fajna historia. Piękną dziewczynę spotkałem w pralni, w meksykańskiej pralni, czyli kolejka do takiej małej pralni. Piękną dziewczynę spotkałem, młoda, śliczna dziewczyna, no coś, o czym byś marzył, że coś takiego w kolejce z tobą akurat się wydarzy, że stanie taka dziewczyna. No i oczywiście, jak to bywa w życiu, jak jesteś facetem, to powinieneś coś zagadać. Ja coś zagadałem, ale nie pociągnąłem tej rozmowy. Wiesz, prawdopodobnie byłem zmęczony. Tysiące dolarów dziennie nie biorą się znikąd. Jesteś zmęczony, to jest koszt prowadzenia biznesu jest tak wielki, że może w innej rolce posłuchasz. No tak czy siak, podchodzi ta piękna dziewczyna, no ja oczywiście temat spaliłem. Co próbuję powiedzieć? To nie jest lekcja podrywu, tylko jest to odnośnie różnych branż życia, że jak masz wizję i sen, jedno i to samo, wizja, sen, czyli masz jakieś marzenie i dałeś ciała, dałeś, krótko mówiąc. I możliwe, że tak jak ja dawałeś całe życie i tak na koniec życia będziesz pamiętał tych kilka momentów, kiedy faktycznie z jakąś dziewczyną piękną tobie się udało, czy jakiś biznes wyszedł. Także słuchajcie, dobra wizja, nie bój się popełniać błędy, czy każdy te błędy popełnia naturalnie, ale to te błędy często dają kopa właśnie, dają w biznesie niewykorzystane okazje, czy jakieś rzeczy, które przeszły koło nosa, czy ktoś, z kim trzeba było się rozstać, a można było kontynuować współpracę, osiągnąć niesamowite rzeczy. To jest wielka motywacja, jak masz tą wizję, masz ten sen.